Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się ostatnimi misjami czołgu Königstiger w U S A i pół wieku po zakończeniu drugiej wojny światowej. Dla jednych był to najlepszy czołg drugiej wojny światowej, dla innych absolutnie nie. Panzerkampfwagen sześć Ausf B Tiger dwa, zwany Tygrysem Królewskim, choć w niemieckim Königstiger oznacza Tygrysa Bengalskiego. Była to małoseryjna produkcja. Do współczesności dochował się jeden, jedyny egzemplarz będący na tak zwanym chodzie, z ponad czterystu osiemdziesięciu siedmiu wyprodukowanych, w Muzeum Broni w Saumur we Francji. Jest jeszcze jeden sprawny, ale już bez wieży. Też jest teraz w muzeum, ale nie uzbrojenia, lecz astronautyki. Tiger dwa, nieco przebudowany i w skali jeden do szesnastu. Twórcom najcięższego czołgu drugiej wojny światowej seryjnej produkcji, a ważył prawie siedemdziesiąt ton, do głów nie przyszło nawet w snach, że w ponad cztery dekady po zakończeniu drugiej wojny światowej ich konstrukcja może mieć praktyczne zastosowanie. I to gdzie? W takim miejscu. Z tej przyczyny cięcia kosztów programu lotów kosmicznych wahadłowców inżynierskiej wyobraźni japońskiej firmy Tamiya, specjalizującej się w produkcji wiernych modeli wszystkiego, co jeździ, pływa lub lata. Jak jeszcze wielu pamięta, w latach osiemdziesiątych i na początku dziewięćdziesiątych minionego wieku U S A realizowały przez NASA program lotów wahadłowców. Promy kosmiczne, takie jak Columbia, Challenger, Discovery, Atlantis oraz Endeavour, przeprowadziły sto trzydzieści pięć misji. Przy czym jedna, promu Columbia, zakończyła się w dwa tysiące trzecim roku katastrofą. Do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku promy wykonały pięćdziesiąt udanych misji, z których co najmniej dwie mogły zakończyć się fatalnie przy lądowaniu, gdyby nie Tire Assault Vehicle, czyli pojazd specjalnego przeznaczenia przerobiony z modelu jeden do szesnastu Tygrysa Królewskiego. Jakież to było owo przeznaczenie? Bardzo niebezpieczne. Choć model był delikatnie opancerzony, to przy robocie, którą kilkanaście razy wykonywał, jakby coś nie poszło tak po myśli, mógł wylecieć daleko w powietrze, choć swoje ważył. Skala jeden do szesnastu daje model całkiem pokaźnych rozmiarów. W tym przypadku model Panzerkampfwagen sześć Ausf B Tiger dwa, przystosowany do wykonywania nowych zadań, ważył około dziewięciu kilogramów.
Zadania można określić roboczo mianem bojowych. Były dość proste. T A F miał przebijać opony wahadłowców, które już wylądowały. O tym wielu nie wie, ale taka opona wahadłowca słusznych rozmiarów była małą bombą albo odpowiednikiem dwóch i pół lasek dynamitu. Opon w promie było sześć. W takiej oponie azot skompresowano pod ciśnieniem między dwadzieścia a dwadzieścia pięć barów. Gdyby doszło do wybuchu, to uszkodzony zostałby wahadłowiec. Odłamki latałyby w promieniu ponad dwudziestu metrów. Istniało takie niebezpieczeństwo, bo niektóre opony zużywały się tak bardzo, że pozostawała tylko jedna lub dwie warstwy, które utrzymywały ciśnienie. By zapobiec takim zdarzeniem, należało najzwyczajniej w świecie przedziurawić taką oponę. Człowieka z wiertarką by nie wysłano. Można było skierować robot saperski. Był nie tylko ciut za duży, ale co ważne, w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku kosztował sto tysięcy dolarów. Szkoda było ryzykować utratą tak cennego sprzętu, więc specjaliści z NASA, a konkretnie jeden, doktor David Caroto, otrzymał zadanie skonstruowania czegoś, co byłoby tanie oraz zdalnie sterowane i skutecznie mogło wiercić dziury w oponach promów. Ten ekspert od mobilnej komunikacji radiowej postanowił nie odkrywać Ameryki. Nieco interesował się modelarstwem, więc zdecydował się przerobić japońską miniaturę hitlerowskiego czołgu za około tysiąc dolarów na sprzęt do zastosowań, jakby nie było, kosmicznych. Doktor Caroto zdemontował wieżę. Oryginalny silnik zastąpił takimi z wiertarki Black and Decker. Za zasilanie całości robił dwunastowoltowy akumulator. Silniki przekazywały moc przez oddzielne skrzynie biegów, dzięki czemu każdą gąsienicą można było sterować niezależnie. Działem takiego tygrysa była zmodyfikowana wiertarka oraz mała kamera. W wehikule naukowiec umieścił nadajnik-odbiornik. Można było kontrolować nie tylko jazdę T A F, ale pracę wiertła. Kamera bezprzewodowo przesyłała sygnał na czarno-biały ekran. Tak powstał pojazd specjalnego przeznaczenia za niespełna trzy tysiące dolarów. Miał trzydzieści i pół centymetra wysokości, prawie czterdzieści sześć centymetrów długości i niecałe dwadzieścia centymetrów szerokości. Carot nazwał swoje dzieło pojazdem szturmowym C V dziewięćset dziewięćdziesiąt, ale i tak wszyscy nazywali go skrótowo T A F.
Rozbrajacz opon grożących wybuchem na podwoziu, czyli modelu Panzerkampfwagen sześć Ausf B Tiger dwa, był wykorzystany w trzydziestu dwóch misjach testowania opon wahadłowca. Wiertarki użył na dziewięciu oponach, tym samym likwidując możliwość eksplozji. W dwóch przypadkach, gdyby nie T A F, to byłoby BUM. Można stwierdzić, że była to ostatnia misja królewskiego Tygrysa. Raczej bardziej pokojowa niż bojowa. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku T A F, czyli Tiger dwa, przeszedł z czynnej służby do muzeum NASA.
I run away. I run away. I run away.